Zobacz, jak leży.
A gdzie mi musisz powiedzieć?
No zobacz.
A widzę, ale ładnie.
Piękne, no. Ładne, no. Ja wiedziałem. Wiedziałem, że coś znajdziemy tutaj. Jakie piękne. Kiedy były tu byki, jaka korona. Cudowny. Szesnastak, ala osiemnastak. Piękny. No już trochę leży, no. Piękny, zobacz jaki w koronie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Piękny, zobacz. Cudny, no. Ja się tutaj leży, no mówiłem, że coś tu będzie. Hmm? Teraz do pary gdzie leży. No, pięknie.
Mogę. Przez rękawiczki.